Stówka. Dzięki. Zabiorę cię na molo, o, o, o. Zobacz, ile mam follow. O. Bartosz, kurwa, co jest?
Jakie kolejne?
Wytatuuj przyrodzenie kolegi.
Okej.
Trzy słowa. Wytatuuj, wyta, wytatuuj.
Wypu... Wyta... Wytatuuj.
Przyrodzenie, przyrodzenie.
Przyrodzenie.
Kolegi.
Ranti, tanti, tan. I qué fue?
Szacun, szacun.
Wytatuuj. Wytatuuj.
Doggy style.
Wytatuuj.
Wytatuuj. Przyrodzenie.
Przyrodzenie.
Kolegi.
Kolegi.
Wytatuuj.
Wytatuuj.
Przyrodzenie.
Przyrodzenie kolegi.
Kolegi.
Czyli ma, ta ma se wytatuować. Pierdolę, to zachodzi za daleko. Wytatuuj.
Tyle słów.
Trzy.
Trzy.
A, trzy, trzy.
Trzy.
Wytatuuj. Tatu. Ta, tatu.
Nanku, kurwa, no nie wiem co.
Tatuaż. Tatuaż. Wytatuuj.
Tatuaż.
Wytatuaj.
Tatuaż.
Wyta, wytatuaj. Wyta, wytatuuj.
Tatuaż.
Przyrodzenie.
Przyrodzenie.
Kolegi.
Czyje?
Kolegi.
Kolegi?
Kamikaze!
Debile.